Witam, z tej strony Nero.
Ja jestem Dolak.
A ja Reval.
Oh yeah. Dzisiaj co zrobimy?
Zapowiadam serwer.
Tak, właśnie. Kanciastej Grupy.
Jej! Tak, to już będzie niedługo, ludziska. Zbliżamy się do tego czasu, kiedy Kanciasta Grupa wyruszy i będzie fajnie.
Właśnie. Mam nadzieję, że wy też na to czekacie.
Cała Kanciasta Grupa ruszy tylko przez to, że Reval założył serwer.
Tak, właśnie.
Gdyby nie on, nie byłoby serwera. Więc wielkie dzięki, Reval. Tak.
No proszę.
No. Dolak ogarnia głowę Steve'a. Dobra.
No, dobra, co robimy ogólnie?
Nie wiem.
Na spontanie.
Ta.
No. Będzie magia.
No to co, ludziska, trzeba coś omówić ogólnie.
A tam, dobra, to ja mogę omówić, o co będzie chodziło z serwerem i jakie rzeczy tam wystąpią, czy coś? Mogę?
Możesz.
Tak.
Dobra, serwer wystartuje około za 2 tygodnie, może mniej, jak mi się uda. Będą wygrane pluginy, mniej więcej na Kuboida, na rangi. No i takie będą właśnie pluginy.
No spoko.
No.
Więc ludziska, będziemy zarąbiści i będzie zarąbiście. Tak. To nawet dosyć szybko.
Tak.
Nawet się nie spodziewałem, że tak będzie tak szybko. Ścinamy drzewo, które postawiłem na Creative'ie. Jej, getting wood.
Jej, ja też. A nie, ja nie.
Ja też.
Jezu. Jeb, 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 jeb w to drzewo. Zepsułeś. <laughs> To nie ja.
A, jeszcze jedno, tak, ogólnie serwer będzie 20-osobowy, więc będą ludzie do nas dołączali.
Da.
Dokładnie.
Więc wszyscy mają szansę.
I będzie fajnie.
Bardzo.
<laughs> Da. Ogólnie adminami to idzie tak. Adminami jestem ja, Dolak i Reval. Tak. Trzech adminów ogólnie. Gonzozola nie wiem, nad Gonzozolą się zastanawiałem, ale nie mam zielonego pojęcia.
Ogólnie.
Jakby rangi zadziałały, no to on by mógł być VIP-em.
No, właśnie. Albo takim kit modem, jakby wiecie, o co chodzi.
No. Co ty robisz?
Buduję dom. A nie, to jest kapliczka. Dobra. Tak, a więc może coś zrobimy ogólnie? Tak, właśnie.
Zachód słońca się robi.
O, idealnie.
To się robi tak.
Chyba nie idealnie. <coughs> Ponieważ Dolak chyba nie włączyłeś spawnowania się mobów.
O, tak.
Mówiłeś, żebym wyłączył moby.
No i masz pecha.
Tak, chodź, chodź, chodź.
Odsuń się trochę do tyłu.
O! Fuck! Spoko.
Troll. <laughs> Fuck. Creepcio. Kocham spawnić creepery. Dolak, goni zielony kutas. Uciekaj.
Wow.
<laughs> Ale ja się nad wami znęcam.
<laughs>
<laughs> O Jezu. Ej, ten creeper jest neutralny.
No.
Pasywny.
Lubi nas.
No cóż, ale chyba by mnie nie polubił, gdybym się zmienił na survival. Chodź na solo, gnoju. Au. Jej, założymy kwiaciarnię.
A
Dobra, nie, trzeba to kończyć, bo przedłużamy na potęgę.
No.
Więc tak. <laughs> To była zapowiedź kanciastej grupy. Ja jestem Nero.
Ja jestem Dolak!
ja Reval.
Ała, no gnoju, <laughs> będzie zarąbiście i wszyscy odlecieli. O, dobra, Dolak przyleciał. Wszyscy se poszli. Dobra, zabijcie mnie pod koniec i kończymy.
Okej.
Skoro prosisz.
O kuźwa.
Nie ma wyspy.
Zbagował mi się. Dobra, do zobaczenia, pa pa.
Siemanko.